W telewizorach L G możliwe jest wykonanie akustycznej analizy pomieszczenia, które umożliwia doskonałe skalibrowanie dźwięku do miejsca, gdzie urządzenie będzie używane. Aby rozpocząć kalibrację, należy wybrać ustawienia na pilocie, ogólne, usługa A I, analiza akustyczna pomieszczenia. Rozpocznij nowe dostrajanie dźwięku. Włączamy start. Należy teraz usiąść z pilotem Magic w miejscu, z którego najczęściej oglądamy telewizję. Pilot Magic pełni tu rolę mikrofonu odsłuchowego. Następnie wybieramy odpowiadające nam ustawienie i możemy porównać dźwięk przed i po kalibracji. Dźwięk standardowy, niskie tony, wysokie tony. Gotowe.